Za projekt tego mieszkania odpowiada pracownia Masz Design, którą tworzą Magdalena Szwedowska i Magda Dzienis. Tym razem zmierzyły się ze stylistyką glamour. Salon, kuchnia, jadalnia. sześćdziesięciometrowe mieszkanie w stylu glamour. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Zdjęcia, Adam Burdeł. Mieliśmy okazję projektować mieszkanie dla młodej dziewczyny, która uwielbia wnętrza w stylistyce glamour. Generalnie do tej pory skupialiśmy się na wnętrzach prostszych, nowoczesnych, może nawet trochę zachowawczych. Tutaj postawiliśmy na kolor, złote dodatki, poduszki z haftami i nadrukami, mówią architektki. sześćdziesięciometrowe mieszkanie w eleganckim stylu. Z przedpokoju w tym sześćdziesięciojednometrowym mieszkaniu możemy dostać się bezpośrednio do łazienki, sypialni i strefy dziennej z aneksem kuchennym. Nie obyło się bez drobnych zmian dotyczących ścian. Dzięki temu udało się uzyskać przestrzeń do nauki, a także garderobę przy sypialni. Kolorystyka wnętrza to ciepła biel i odcienie kremowe, jasne, pudrowy róż oraz elegancka ciemna zieleń. Pojawia się tu sporo złota i stylowa czerń w dodatkach. M D Gdynia zero zero dwa. J P G klasyczna, stylowa kuchnia z przeszkleniami i marmurowym wzorem. Otwarta kuchnia została urządzona z naciskiem na elegancję i szyk w nieco klasycznym stylu. Uwagę zwracają meble w kolorze ciepłej, kremowej bieli oraz przeszklone witryny. Na ścianie nad kuchennym blatem znalazły się białe płytki z marmurowym wzorkiem. Do wzoru marmuru nawiązuje też kontrastowy czarny blat. Całość dopełniają subtelne złote uchwyty. Salon, kuchnia z jadalnią. sześćdziesięciometrowe mieszkanie w stylu glamour. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Zdjęcia, Adam Burdeł. Pudrowy róż w eleganckim salonie. W salonie bardzo jasny pudrowy róż zestawiono z ciemną, butelkową zielenią. Wrażenie robi zwłaszcza ściana telewizyjna, którą wykończono płytami imitującymi biały marmur. Salon. sześćdziesięciometrowe mieszkanie w stylu glamour. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Zdjęcia, Adam Burdeł. Salon. sześćdziesięciometrowe mieszkanie w stylu glamour. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Zdjęcia, Adam Burdeł. Tuż obok salonu znalazła się jadalnia z okrągłym stołem i krzesłami tapicerowanymi zieloną tkaniną. Także i tu nie brakuje złotych detali. Na ścianach królują sztukaterie, a na podłodze ciemne panele. Sypialnia. sześćdziesięciometrowe mieszkanie w stylu glamour. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Zdjęcia, Adam Burdeł. Łazienka. sześćdziesięciometrowe mieszkanie w stylu glamour. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Zdjęcia, Adam Burdeł. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. H T T P S dwukropek slash slash www kropka masz design kropka p l. Zdjęcia, Adam Burdeł.